Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Siedzę przy stole, bo przed chwilą nagrywałem wstęp do jagodzianek, gdzie znajdziecie już ten przepis na moim kanale. A idąc za ciosem nagrywam też początek do filmu z przepisem na sałatkę z bobem. Też przepis sezonowy. Bób jest tylko chwilę tak naprawdę dobry w ciągu roku, właśnie teraz, także koniecznie musicie obejrzeć ten przepis od deski do deski i przygotować ze mną tę przepyszną sałatkę. Na samym początku zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek i na samym końcu też skomentujcie, czy ten przepis Wam się spodobał. I raz jeszcze przypominam, przepis na jagodzianki możecie już obejrzeć na moim kanale. Do roboty. Moi drodzy, przepis rozpoczynamy oczywiście od bobu. Mam tutaj około pół kilograma bobu. Wszystkiego nie użyję. Zobaczcie, jak przepięknie wygląda. Jest sezon na bób. Dajcie znać w sekcji komentarzy, jakie dania, jakie potrawy, jakie jakieś może przekąski przygotowujecie z bobu. Ja tylko od siebie powiem, że przygotuję dla Was tę sałatkę, przygotuję jeszcze pastę z bobu, może jeszcze bób smażony, który jest też bardzo, bardzo pyszny. Ale i z piekarnika jest równie dobry, także opcji na bób jest bardzo wiele. Bób jest zdrowy, bób jest bardzo dobry. W sumie nie znam osoby, która bobu nie lubi. Co musimy zrobić? Oczywiście go najpierw ugotować. Ja gotuję bób zawsze w lekko osolonej wodzie oraz w wodzie z cukrem, czyli powiedzmy litr wody, 300 gramów bobu, do tego łyżka cukru i łyżeczka soli. I gotujemy do miękkości. Ja już bób, moi drodzy, mam ugotowany, tak oto wygląda. Ugotowałem go chwilkę wcześniej, żeby Was nie zanudzać. I zobaczcie, przepięknie wygląda, on jest taki delikatnie jeszcze, a bardzo delikatnie al dente. Ja akurat bób lubię tutaj z tym opancerzeniem. Jeżeli Wy nie lubicie i chcecie mieć oczywiście ładniejszy kolor, to bardzo łatwo tą owijkę zdjąć z bobu i podawać w tenże sposób. Także tak to, moi drodzy, na razie wygląda. Do tego potrzebujemy drugi składnik, który też chwilkę dłużej zajmie, a dosłownie chwilkę, czyli kuskus. Kuskus 100 gramów, ugotowany błyskawicznie. Tak oto też się prezentuje, przepłukany zimną wodą. Będzie to taki zapychacz tej sałatki. Ta sałatka będzie bardzo treściwa, zdrowa, z wieloma składnikami, która tak naprawdę nada się jako, czy to sałatka, jako dodatek do jakiegoś dania, na przykład na grilla, ale również może to stanowić jedno pełnoprawne danie dla osób, które może się odchudzają, może nie chcą się przejadać. Kuskus, moi drodzy, trafia do miski. Tak samo od razu możemy dodać bób. Tak jak mówiłem, można obierać, nie trzeba.
Troszkę zostawię, żeby poobierać i do ozdoby poukładać. Ja, tak jak mówiłem, zaznaczam, żebyście <laughs> nie pisali w komentarzach, że bób się obiera, bo bób się obiera, jeżeli się lubi, a jeżeli się lubi taki, to się je taki. <laughs> Także bez spiny, bez problemu można jeść razem z tą skórką. Jestem ciekawy, kto tak je, kto tak woli. Też dajcie mi znać o tym w sekcji komentarzy. Na razie miskę odstawiamy. Teraz troszkę warzywek, mianowicie papryka. Kolor jest tutaj bez znaczenia. Ja tutaj wziąłem akurat żółty, bo uznałem, że fajnie będzie się komponował. Także niecałą jedną sztukę na taką ilość w zupełności nam tutaj wystarczy. Kroimy najpierw w paseczki. Pamiętajcie, żeby używać zawsze ostrego noża. Zaraz Wam powiem dlaczego. I za chwilę papryczkę też pokroimy w kostkę. Bo jeżeli tak chcecie kroić, czyli skórą do góry i macie tępy nóż, to ten nóż Wam zjedzie i może zrobić krzywdę. Jeżeli jest ostry, on bez problemu, zobaczcie moi drodzy, wchodzi w tę skórkę i możemy bezpiecznie siekać. Cebula czerwona. Według mnie do sałatek na surowo, w ogóle do jedzenia lepsza od tej białej czy żółtej. Jest delikatniejsza w smaku, ma ten posmak też troszkę inny. Obieramy i nie pozostaje nic innego, jak również taką cebulkę posiekać. Najpierw na pół, okręcamy i sieczka. I posiekana cebulka trafia do miski, do pozostałych składników. O właśnie, odstawiamy. Następnie pomidory suszone z zalewy, kilka sztuk. I co? Tak samo ostry nóż oczywiście. Pomidor jest taki śliski. Też można bardzo łatwo sobie zrobić krzywdę, a lepiej go pokroić niż na przykład zmielić w blenderze. Także ten ostry nóż jest konieczny zawsze w kuchni. Pamiętajcie o tym. Przypominam to jak mantrę. I siekamy. Do tego, żeby było bardziej mokro, pomidor świeży. Jedna sztuka w zupełności tutaj wystarczy. Wykrawamy tutaj pozostałość o 3 półki. Nie jest to smaczne, jak się komuś trafi. Także też zwracajcie zawsze uwagę na takie szczegóły. I kroimy po prostu w kosteczkę.
Następnie jeszcze troszkę zieleniny. Właśnie wróciłem z ogródka. Po świeżą pietruszkę byłem i po miętę oczywiście. Ja mam tutaj akurat miętę cytrynową, może być pieprzowa, może być zwykła. Kilka dosłownie listków mięty będziemy potrzebować, tak żeby orzeźwić całość. Mięta nadaje bardzo charakterystycznego, przecież wiecie, smaku i orzeźwienia w upalne dni, jakie teraz będą nas dotykać. Także mięta bardzo, bardzo tutaj fajnie się sprawdzi. Może jeszcze dosłownie kilka listeczków. O właśnie. No i taki mały pęczek świeżej domowej pietruszki. Także jedno i drugie musimy posiekać. Zawijamy sobie i drobno siekamy. Z miętą poszło błyskawicznie. Tak samo dla ułatwienia zawijamy zawsze sobie troszkę innych ziół, czyli tutaj w tym przypadku pietrucha. Cyk. I zobaczcie, błyskawicznie wszystko idzie. Razem z tymi oczywiście cieniutkimi, delikatnymi, bardzo aromatycznymi łodygami to musimy posiekać. Nie może tutaj zabraknąć oczywiście czarnego mielonego pieprzu. Pamiętajcie, że kuskus jest dosyć jałowym dodatkiem, także musimy i dosolić to jeszcze troszkę, i dopieprzyć. Dla podkręcenia smaku i dodania większego charakteru całości dodajemy musztardę. Musztarda stołowa, o właśnie, około dwóch małych łyżeczek. I dodam tutaj odrobinę mielonego kuminu, świeżo mielony, także dosyć sporo. Zobaczcie, jak przepięknie to wygląda. Wszystko zamieszajmy. I tak oto, moi drodzy, prezentuje się ta przepyszna letnia surówka z sezonowym bobem. Jeżeli macie dostęp do bobu, kupcie sobie, a może macie u siebie na działce w ogródku. Wykorzystajcie ten przepis, dajcie znać w sekcji komentarzy, jak Wam się podobał. Czekajcie też na przepisy na pastę z bobu, która jest bardzo i popularna, i bardzo dobra. Także zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. Was to oczywiście, moi drodzy, nic nie kosztuje. Chodzi tutaj tylko o to, żeby było nas coraz, coraz to więcej. Także gorąco polecam wszystkie moje przepisy. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, pozdrawiam Was wszystkich. Wszystkiego dobrego.